Reżyser głośnego i kontrowersyjnego Placu Zabaw postanowił nakręcić krótki horror. I właśnie już za chwilę o jego etiudzie Zacisze.
Zapowiada się groźnie, ciemny las, ofiara, praktycznie typowy slasher. Mamy taki horrorek.
Tak, chociaż kojarzy się z Blair Witch Project też, jak las widzimy, to od razu oczywiście, ale jest rodzinka, przyjeżdża, tak, bardzo prosta, to jest bardzo oszczędna fabułka.
Tak. No to już teraz przechodzimy do treści, tak? A treść jest bardzo prosta. Rodzina przyjeżdża na... Tak, rodzina przyjeżdża na kemping, no chcą odbudować relacje pomiędzy sobą, ale przyjeżdża na kemping, on trochę się różni od tego, jak wyglądał na starych pocztówkach. No i tu zaczyna się dużo dziać.
Odrobinę. Tak, no pojawia się w wodzie,
Głowa, pojawia się, y, dzieci gdzieś znikają.
tak, tak, no jest, yy...
No ten kemping w ogóle sam w sobie tworzy takie wrażenie no, mocno mroczne i opuszczone w dosyć dynamicznym.
chociaż jest to tak wszystko między sielanką trochę, a właśnie takim mrocznym klimatem zawieszone, zwłaszcza ten y, początek. Więc właściwie nie możemy się zdecydować, co to będzie, znaczy zastanawiamy się, czy to jest taki czysty, typowy slasher, czy może
Typowy slasher ma jeszcze bohatera, takie, tego negatywnego bohatera, psychopatyczny, tak, ze zdeformo-, ze zdeformowaną twarzą i perfekcyjnie posługującego się meczetą bądź siekierą.
psychopatycznego, najczęściej takiego seryjnego, tak, mordercę.
Ten element tutaj jak najbardziej mamy. Ale
Ale czy jak najbardziej nie do końca. Mamy trochę tak i trochę nie. Znaczy jest tutaj pewne niedopowiedzenie, ale nie będziemy tego zdradzać do końca. W każdym razie trochę, w ogóle tu jest taka trochę gra z tą konwencją, gra z tym gatunkiem, dosyć inteligentna, błyskotliwa i taka bardzo, no ale też nie będziemy rozwijać tej myśli.
zaznaczamy, zaznaczamy, że i Michał, i ja nie przepadamy za horrorami, co, do pra-, co prawda typowymi.
Typowymi takimi, tak, tak, tak.
Co prawda nasze recenzje o tym nie świadczą, bo zdążyliśmy już <laughs> powiedzieć o kilku horrorach.
Do paru, tak, tak, tak.
Całe szczęście każdy z nich był nietypowy. Ten horror no, jest z jednej strony horrorem, ale z drugiej strony można się też czasami popłakać ze śmiechu. Dlaczego? No, do tego wrócimy, ale najwie-, najpierw najważniejsze pytanie, które sobie każdy zadaje dosyć często, czyli kto za tym stoi?
Kto za tym stoi, tym bardziej, że to nie jest takie oczywiste, zwłaszcza kiedy się ogląda pierwsze minuty tego filmu, tej etiudy, to myślę, że wiele osób po pierwszych minutach właściwie zadaje sobie pytanie, czy przypadkiem, jeśli nie wie oczywiście, kto jest reżyserem, czy przypadkiem nie stoi za tym Wojtek Smarzowski, dlatego że rzeczywiście, chociaż Smarzowski nie kojarzy się z horrorami, to jednak, jak się dobrze przypatrzymy i uważny widz może się zorientować, że jednak ta wrażliwość wizualna, no tutaj Piotra Sobocińskiego juniora, czyli stałego współpracownika Smarzowskiego, jest widoczna. I dlatego te skojarzenia pierwsze, takie właśnie wizualne ze Smarzowskim, no, są na miejscu. Poza tym drugie skojarzenie ze Smarzowskim, jeszcze ciągle nie zdradziłem, kto jest reżyserem tego, tej etiudy. E, natomiast drugie skojarzenie ze Smarzowskim jest takie, że pojawia się tutaj Iwona Wszołkówna, czyli aktorka, która się bardzo kojarzy ze Smarzowskim, z różnymi rolami, Pod Mocnym Aniołem, Wesele i tak dalej. W Księdzu też ostatnio w innej etiudzie.
Jeśli za-, możemy się zatrzymać na chwilę przy, przy Iwonie Wszołkównie, to to jest właśnie ta osoba, która powoduje, że czasami się na tym, podczas tej etiudy nie boimy, a raczej płyną nam łzy ze śmiechu. To jest aktorka, która wyraz na K no nie tylko, zresztą parę innych brzydkich wyrazów, doprowadziła, doprowadziła do, do perfekcji i myślę, że to o niej się będzie można kiedyś uczyć, jak te wyrazy wymawiać.
Nie, no, no to na, na, innej, na innej literze też, tak, tak, tak. Wymawiać, tak, tak, tak.
Tak.
To jest kurwa ludzka głowa, Mariusz!
Ale wracamy, ale wracamy, myślę, że zdążymy to powiedzieć jeszcze podczas tej recenzji. Kto jest tak naprawdę reżyserem tego, tej etiudy? Bartosz Kowalski to jest człowiek, który nakręcił debiut, głośny debiut, kontrowersyjny, bo były dyskusje różne z różnych powodów na temat tego filmu. Głośny debiut Plac Zabaw. No i teraz Bartosz Kowalski wszedł w nową rolę, czyli reżysera etiudy, która jest horrorem. Ale też jeśli już mówimy o Kowalskim, no to trzeba też powiedzieć, że jednak właśnie ten jego debiut, o którym wspomniałem, powstawał pod opieką artystyczną Wojtka Smarzowskiego, czyli jednak te nazwiska jakoś tu się wiążą, jednak ten duch Smarzowskiego nad tym horrorem, który jest obcy przecież zupełnie gatunkiem obcym dla Smarzowskiego, jednak jakoś się unosi. Także no, tutaj są różne skojarzenia. Ja myślę, że tam, nie wiem, czy ty miałeś takie też odczucie, tak, że coś jest takie, taka Smarzow, coś Smarzowskiego jednak jest w tym horrorze.
Miałem coś w tym jest.
To jest zadziwiające.
Ale jakby oddajmy też reżyserowi yy, jego prawa, że, on, że to jest rzeczywiście bardzo dobrze zrobione, zrobiona etiuda, tak?
Tak.
I, i rzeczywiście, wiesz co, jest napięcie,
Tak, jest napięcie, jest humor, jest dystans, jest ten rzeczywiście taki horrorek przegięty, prawda, fajnie przegięty, takim rzeczywiście z takim jajem zrobiony.
ale, ale nawet tak, taka paradoksalna rzecz jak pokazanie upału, bo tam jest upał, jest gorąco, rzeczywiście aż się go czuje, tą lepkość, owady, które, które mogą nas w każdej chwili zaatakować.
Mhm.
No taki rzeczywiście kemping, na którym niekoniecznie chciałoby się być. Bardzo mocny, senny, leniwy, ale i upalny chociażby.
Mhm.
Jeżeli jest noc, no to już zaczyna się mruganie okiem, jeśli chodzi o to, co się dzieje, co się dzieje w nocy.
Mhm. No, no jasne, no ale...
Odpowie, wszystkie elementy, które powinny być, to jest to mrugnięcie okiem, bo jest i, i muzyka, i ten księżyc, i wycie z zwierząt gdzieś z oddali, to wszystko w tym filmie mamy.
Mhm.
Nie powiedzieliśmy jeszcze Piotr Cyrwus.
No tak, dystans, jeśli mówimy o dystansie, ironii i opuszczaniu oka, no to myślę, że akurat tutaj to nazwisko jak najbardziej powinniśmy przywołać, Piotr Cyrwus jak najbardziej.
Tutaj gra fenomenalnie.
To jest świetna rola, zresztą nowa.
Grający taką głowę rodziny, taką ciapowatą, powolną, która pokazuje, jak to wydarzenia mogą przerodzić taką osobę w bestię, zmienić.
Mhm. Zupełnie w kogoś innego rzeczywiście. No, Piotr Cyrwus trochę demoniczny tutaj jest i no, rola niepokojąca i jednocześnie groteskowa trochę. Naprawdę warto zobaczyć, myślę, że to jest fajnie, że y, swoją drogą, że od, czasu, od pewnego czasu krótkie filmy, etiudy powracają. No i teraz zobaczymy, jak, jak bardzo y, Polacy radzą sobie, czy polscy twórcy próbują radzić sobie y, nie tylko z krótką formą, ale też z horrorami, bo ostatnio chyba możemy trochę narzekać na polskie kino, jeśli chodzi o horrory.
Zacisze to taki, taka etiuda, która kiedy się kończy, widz czuje niedosyt, chciałby jeszcze więcej, ale z drugiej strony można się zastanowić, gdyby był odrobinę dłuższy, mogłoby to już tak dobrze nie wyglądać, więc to jest idealna pigułka do obejrzenia i polecamy Wam ją gorąco i z czystym sumieniem, tak?
No chyba tak. Może doczekamy się też rozwinięcia, może doczekamy się też pełnometrażowego yy, Zacisza.
To już będzie, to już będzie wyzwanie.
Zobaczymy. W każdym razie na razie jest to film, który właściwie towarzyszy kampanii reklamowej platformy Showmax. No a poza tym oczywiście możecie ten, ten film pewnie sobie gdzieś tam yy, wypatrzyć już albo za jakiś czas. W każdym razie chyba warto się z nim zapoznać.
No i warto też, mam nadzieję przynajmniej, zapoznać się z pozostałymi naszymi rozmowami na kanale Kino w Tubce, do czego Was zachęcamy. Bardzo byśmy byli ciekawi Waszych komentarzy odnośnie filmów, o których, o których Wam opowiadamy. A przy okazji też zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału, czyli naciśnięcia tego oto tutaj przycisku, aby być na bieżąco właśnie z naszymi produkcjami. Do następnego razu. Cześć.